Nawet, nawet nie, nie spytaliście mnie o zdanie.
Przywitaj się do vloga.
Bo ja się ostatnio zajmowania.
Olek ma klucz.
No jakiś kanał się podłączyliśmy.
Odbiór, odbiór, słychać mnie?
No, ja nie tą skarpetkę wziąłem.
<laughs> Tam to.
Byłem na tym samym kanale.
No, to było dziwne.
Powiedz sytuację, jak, co, co się dzieje, Olek?
Włączyliśmy i chyba weszliśmy na kanał.
Ale nie tą sytuację.
Jakiś Rusków, suka, suka, bomba.
Co się dzieje?
No jakiś osób, no.
Tak gadali.
Ciekawa, ciekawa konwersacja.
O której wstałeś, Olek?
Ja taka szósta pięćdziesiąt.
Bomba, bomba leci.
Tak szósta trzydzieści, szósta pięćdziesiąt.
Wstaliśmy o ósmej dwadzieścia.
Jesteśmy o ósmej dwadzieścia. Jest źle, nie mamy jedzenia.
Akcja ratunkowa po czapkę. Czapka Barcelony. Dawaj!
Chcę poszukać kleszczy. <laughs> Nie, misio. What? What? What the hell? What the hell, yo? Rób test smaku, test smaku zrób.
Plastyczek.
Ja.
No czekaj.
Jezu, no ale taki z nutellą byś wzięła, nie?
Takie osiedle.
Do cholery.
A on robi, on robi.
Rób, zrób test smaku.
Mmm, naleśnik.
Dobre, dobre? To git.
Gdzie? To jest jego?
Tragedia się stała.
Piękny kijek. Ja mogę to zrobić.
Wow.
Tak, właśnie!
Tak.
Akcja ratunkowa kijka.
Czyli kijek nie będzie mieszkał pod mostem.
Bądź moim bohaterem.
No co ty zrobisz?
Po kamieniach tutaj.
No ty jesteś debilem?
Płyciutko jest, nic się nie stanie.
Pytanie, czy ja się tak stwierdza, na co mam tu bawić? Czyli kijek pod mostem nie będzie mieszkał.
No, tego Olka piłka. Jest, jest, jest.
Aha, czyli...
To odgrzeb, odgrzeb.
Tak. <laughs> Odgrzeb.
Trzeba wykupać.
Nadal są.
Zaraz pójdę do nich.
Wójt zobaczył.
Nie daj mi takiego światła na telefon.
What the hell? Siem... Siemanko widzowie, to, to jest Denis. Dzisiaj gramy w Haluxa chcę.
Przyszedłeś do nas? Przyszedłeś do nas poglądać haluksy?
Łamie oślepiasz.
Można się
Akcja pod tytułem materac.
Osiemka? Co tam jest?
Nikt.
Masz to, jedzie.
Nikogo tam nie ma.
Bang! Co wy robicie? Bang, bang, bang!
<laughs> Bartek tak będzie spał.
O kuźwa, klapek leci tu.
Olek zęby.
No już, Ada.
No już, już.
Gdzie jest spał?
No i tu będzie spał. O Jezu, on będzie spać obok mnie, o nie. O nie.
Tu będzie miał stopy, będziesz wąchał. Aha, właśnie.
No właśnie. Żegnajcie.
Do zobaczenia na górze.
<laughs>
Właśnie, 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 właśnie. To my wsiadamy.
Siedzimy koło siebie. Bye. Tak. Bye.
Ze mną i z Polą. My jedziemy w górkę.
<laughs>
No wiem, Kacper, wiem, że jedzie.
Nie, nie, nie przyjedzie po nas.
Wy wchodzicie razem i my razem i tak po kolei.
A ja wjeżdżam w klapkach. Amazing, amazing.
Jednym z kilkunastu.
Dawaj, Kacper rzuca kamień.
Uuu, jest!
Patrz, pokaż, pokaż co, pokaż co ukradniesz. Kradną kamienia. Olek, ukradłeś kamienia?
Co ty masz w tym plecaku? Kamienie?
Ukradłeś kamienia?
Yy, actually yeah.
Możliwe?
Chcesz za pięćset złotych dobrego kamienia prosto ze Śnieżki?
Yy, nie. Kamienia nie chcę.